Obcy, a jednak tak bliscy. Ludzie, którzy tworzą kulturę, zajmują się sportem albo po prostu mają pasję i oddaliby za nią wszystko. Są blisko, tuż obok ciebie, ale czy dobrze ich znasz? My stąd.
Państwo Krystyna i Zdzisław Barglikowie to małżeństwo z Tarnowa Opolskiego, które aktywnie włącza się w życie mieszkańców oraz ma wiele pasji. O ich życiu porozmawiamy w naszym programie. Patrycja Maryszczak, zapraszam.
My stąd.
Wiem, że pan pochodzi z Podhala. Jak to się stało, że państwo się poznali i jak znaleźliście się tutaj w Tarnowie Opolskim?
Długa historia, ale poznaliśmy się już w zasadzie, moją żonę znam od dziecka, ponieważ jesteśmy z tej samej wioski, ze Skawy, koło Rabki. To jest, jedni zaliczają do Podhala, inni nie, nieważne. W każdym razie już powiedzmy jako kilkuletni chłopiec w kościele patrzyłem na taką dziewczynkę, która stała przed ołtarzem z takimi długi, dużymi kokardami, które zasłaniały pół ołtarza. I właśnie ta dziewczynka bardzo mi się podobała. A później to już historia, kiedy y, bliższe znajomości za, zawarliśmy jako nastolatkowie, później pobyt w Krakowie,
Prawie wspólny.
prawie wspólny, y, i po skończeniu studiów y, spakowaliśmy się do plecaka i wyjechaliśmy na ziemię odzyskane, to znaczy konkretnie Wojcieszów koło Jeleniej Góry. Tam y, mieszkaliśmy lat prawie dziewięć. Tam się urodziło dwóch naszych synów. Później chcieliśmy być bliżej swoich, to się przeprowadziliśmy się bliżej, czyli do Tarnowa Opolskiego. Nie jest to żart, było to dwa razy bliżej, a wtedy podróżowało się naprawdę z wielkim trudem, więc żeby dotrzeć w nasze strony, to czasami doba nie wystarczyła.
Pani Krystyno, Pani udziela się aktywnie tak społecznie. Chciałam zapytać o Fundację Słoneczna Jesień i o Pani działanie w niej. Proszę opowiedzieć, w jaki sposób ona powstała i jakie podejmujecie działania.
Fundacja powstała już chyba siedem lat temu, może nawet już osiem. Skończyłam pracę, zaczęłam emeryturę i w tym czasie pomyślałam, że coś jeszcze mogłabym zrobić. Hmm. Najpierw nie wiedziałam zupełnie, od czego zacząć. Przyglądałam się gminie, jak funkcjonują, co robią, jakie są organizacje. Doszłam do wniosku, że po prostu nie dam rady, bo niewiele, nie, niewiele w ogóle nie znam ludzi. Ludzie mnie nie znają. Poza tym w ogóle nie wiem, jak funkcjonuje gmina. Co to sołtys, co to wójt, rady są jakieś sołeckie. W ogóle nie wiedziałam, jak to wszystko połączyć. Ja jestem pielęgniarką, więc zupełnie nie miałam do czynienia z takimi rzeczami. I wtedy usłyszałam słowa: rób to, ja ci pomogę. Powiedział to ówczesny radny Zygmunt Pietruszka. No i to dodało mi sił, odwagi, no i zaczęłam robić. Pomógł mi założyć fundację, której fundatorką jest Bronia Pietruszka, prezesem Krysia Kurdybelska. W zarządzie na początku była Gabrysia Suchan, a w tej chwili jestem ja i Teresa Goniwiecha. Tak powstała fundacja, która miała właśnie na celu działać dla seniorów. Ale to nie wszystko. Potrzebowaliśmy jeszcze innej organizacji, Rady Seniorów. I wtedy za pośrednictwem sołtysów dotarłam do osób, które są bardzo aktywne w każdej wsi, chce im się robić, mają pomysły, mają energię. I takie właśnie osoby, jedenaście osób mam w, w Radzie Seniorów. I tworzymy w ten sposób tak zorganizowaną i dobrze funkcjonującą grupę, że po prostu powiem tak, że wokoło nam zazdroszczą. <laughs> Do, robimy wiele pożytecznych rzeczy dla seniorów z myślą o nich i z nimi. Um, powstała je, powstał jeszcze klub seniora. Tutaj mamy w Tarnowie, ale ja bym chciała, żeby to jeszcze było w, w każdej wsi. Żeby wsi, każda wieś miała takie miejsce, gdzie mogą się spotykać starsi ludzie Porozmawiać, wypić kawę, ale nie tylko. Można tam robić różne ciekawe spotkania, y, można mm, zabawy, no po prostu wszystko, o czym marzą seniorzy, możemy właśnie w tej organizacji spełniać. Robimy wiele rzeczy kulturalnych, wycieczki wszelakie, aktywność fizyczna, którą próbujemy rozwijać. Myślę, że ona w naszej wsi już super działa. Mamy grupę rowerową, raz w tygodniu się spotykamy. Mamy grupę, no powiem, spacerowiczów po prostu. Spacerujemy z, kił- z kijkami. Jeśli ktoś chce, to spaceruje bez kijków.
To taki spacer osiem dziewięć kilometrów razy dwa, to, to <laughs> żeby było wiadomo, że to po prostu jednak jest jakaś tam po prostu forma zdecydowanej rekreacji, nie takie tam sobie chodzenie.
Tak, tak, ale właśnie. Jasne, jasne, to jest prawda. No i jeszcze robimy gimnastykę.
Panie Zdzisławie, y, chciałam Pana zapytać, jest Pan osobą o wielu pasjach. Y, Czy byłby Pan w stanie wymienić jedną, taką najważniejszą swoją pasję? Czy jest Pan w stanie po prostu wybrać?
Pisałem wiersze, grałem w brydża,
Malujesz pięknie.
rysuję, nawet udało mi się parę piosenek skomponować.
Ale jest Pan również miłośnikiem gwary góralskiej.
Piszę w gwarze góralskiej. No, wydałem parę książeczek, w tym dwie po prostu w gwarze. Nie tak letko dziś umrzeć, kiedy cię dorwią doktory. Jak cię łapią, nie zejdziesz. Choćbyś jako był chory, choćbyś człowieków w zaświatach był już z większą połową, czy nogami obiema stał przed bramą Pietrową, a dusycka do raju chciała gwałtem się wstusić, to nie może, bo oni ją trzymają za usy. No i choć biedno się siepie, bo opuścić chce ciało, to oni ją z powrotem w to te ciało wpychają. A trzeba powiedzieć, że mają konsekwencją żelazną. Nie popuszczą na colak, je się wej tak zawezną. Cały człowieku w tych rurkach, drutach, ślaufach, guzikach. Ze wygląda do znaku, kieby bimbru fabryka. Parę w tobie duchają, krew pompują ci do żył, elektryką cię kopią, co byś ino im łożył. A tu jeszcze im śwarne pomagają, siostrzycki kręcą tymi biedrami, wypinają te cycki, kiedy ci dają zastrzyki, czy też Ścielą to łozę, że uświerknąć im na złość nie poradzisz, nie możesz. A tu telo markotnyk, tyle wszędy goryczy, ksiądz jegomość wkurzony, bo na dudki już liczył, łapiduchy za skórę też skasować by radę, a no bazy rodzina. Zaś zacekać na spadek. A ty se studerujesz, kie w pościeli tak leżysz, bez co ty z tym doktorom tak na tobie zależy, że cię telo ratują przed grubarza łopatą. Strasznie ciężko to pojąć, ale chwała im za to.